Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Oto kolejny odcinek, zagrajmy Worms Revolution, tak. Ostatnio przeszliśmy szkolenie, właśnie pierwsze, tam broń właśnie. Udało nam się przejść. Nie wiem jaki miałem, czekaj, jaki miałem czas? trzy minuty? Tak, to o to chodzi? trzy minuty szesnaście sekund, no nawet całkiem, całkiem nieźle. No okej, to dzisiaj zaczniemy sobie pułapki. E, w kolejnej misji dowiesz się, jak wyglądają podstawowe rodzaje pułapek. Są to ważne informacje, które na, na pewno przydadzą ci się na polu walki. Oj, to bardzo się przyda, bardzo, bardzo się przyda, tak. Okej, start. Pewnie słyszeliście znów, że... że przenieśli ten...
I have in my hand a piece of paper.
Dobra.
On it, in crayon, is written, "It's war."
Później powiem.
How cool is that? Yes, it's time for the second training session. Not only will you learn how to kill worms with advanced movement and weaponry such as mines, you'll also learn how to turn hazards to your advantage. We didn't get this sort of training in the Woodland Stoke Brigade Scouts, although we did kill trees.
Okej, dobra. Idź tędy. Pewnie ostatnio, kurde, pewnie czytaliście już, e, no właśnie tam e, dał post, no tam rzucili post właśnie na Facebooku. No, ta strona, ta, ta, ta z tym. Z, z no C D Action właśnie, ten magazyn C D Action, co nie? I tam właśnie napisali, że... Czekajcie. A, wybierz minę, okej, spoko. Oh shit! Źle zrobiłem, fuck.
It's like watching paint dry.
Shit.
Move it.
What the fuck? O kurde. O kurde, o fuck, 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 fuck. Oh shit! O kur... O ja pier... Nie no! <laughs> Nie no! <laughs> Nie no, misja nieudana. Jeszcze raz muszę, ja nie mogę. A właśnie, nie skończyłem. Przenieśli znów, no, premierę. Zgadnijcie kiedy.
I have in my hand a piece of...
Zgadnijcie kiedy przenieśli znów premierę. Na czternastego kwietnia. Ponad dwa miesiące trzeba czekać. No prawie. Prawie. Lol, tak się wkurzyłem ostatnio. Myślałem, że coś... Dobra, okej. Dobra, spierdzielamy. Mój robaku, mój robaku, spierdzielaj. Fajnie, dobra, udało się. Wtedy źle zrobiłem, fuck. Źle...
Idź, idź tędy, no spoko, okej. Okay. Eee, skacz, ziomuś, no. What the fuck? No, skacz, ziomuś. No, eee. Nie rób sobie jaj. O, dobra, udało się. Wow. Fuck, jak ja tam skoczyć do jasnej ciasnej? A! Właśnie, o to chodzi. O, ale ładnie! Ojej, ale ładnie, w sam raz. Wow, wow, wow.
This door feels a bit thin.
Ale poszedł! Poszedł! O, śmierdzi jakiś będzie. <laughs> Tak się wkurzyłem, kurczę, że mało brakowało, bym powiedział, kurde, na głos. O kurwa. Tak właśnie mało brakowało, serio. Tak się wkurzyłem. Myślałem, że będzie bardzo szybko, a tu jeszcze dwa miesiące pana czekania. A się wkurzyłem, powiem wam. <laughs> Na łeb mu. <laughs> Dobra, okej. Tak starczy, tyle starczy odległości od niego. Wow. <laughs> Fajnie to jest.
Be a live wire then.
A teraz tego, tak? Musi pułapkę mu podłożyć pod, pod nogi lub coś. O, fuck. Okej, spierdzielamy. O, fuck, o, fuck, fuck, fuck. O, fuck. Dobra, udało się. Yeah. Wow. Wow! Co to było? Co to było? Jaka broń, kurde, pewnie ten.
Look, another hostile worm. Unbelievable.
No okej. Gdzie on jest w ogóle tak przede wszystkim? Aha. Ha! Ale one fajne te robaki, co powiem wam, moi drodzy. Powiem, fajna, fajna gra. Grałem w to kiedyś, oj, dawno już. Właśnie nie ogarniałem jeszcze kiedyś, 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 już jeszcze dawno, co nie? W ogóle nie ogarniałem sterowania, w ogóle.
Okay, look at that oil drum. Is it just landscape? In its current state, yes. If you blow it up, no. Then it becomes Mount Kilimanjaro, spewing forth molten napalm in more directions than you can shake a spleen at.
Wow! Wow, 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 co to było? Co mam zrobić? A, spoko, wiem. Tak, o to chodzi pewnie, tylko kurde musimy spierdzielić. Fuck, dobra. O to chodziło?
Bo nie wiem. A nie! Fuck. Źle zrobiłem znów. Oh shit. Oh shit! O kurde! Ale zrobiłem! Fuck, źle zrobiłem. Fuck.
It's like watching paint dry.
Ajajaj. I, I znów pewnie trzeba powtarzać misję.
Jobs are good.
No a jak? Tak myślałem, od nowa znów. A, fuck. Dobra, szybko zrobimy to, spokojnie tam. Spokojnie.
I have in my hand a piece of
Dobra. O nie, z tego, z tego miejsca. E, spoko, fajnie, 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 zajebiście. E, idź tędy, jak... No nie, no od nowa. Myślałem, że będzie... Oh fuck, oh fuck. No spoko, fajnie, zajebiście. Po prostu mega. Jak tak można... Taką... Taką łatwą misję zrobić, taką łatwą misję, kurde, nie zrobić, lol. Takie łatwe. Dobra, fajnie.
That's him finished.
Dobra, wpadać do wody, zajebiście, dobra, fajnie. Dobra, idziemy dalej. Oh shit, ale zrobiłem, ale zajebiście. Nie no. Fuck.
Come on then.
Ja pierdzielę. Jeszcze raz musimy zrobić, fuck. Dobra, starczy, taka odległość starczy, spokojnie.
It's like watching paint dry.
Headshot, dobra, fajnie trafił. Dobra, fajnie, fajnie.
This door feels a bit deep.
Grzybuś! On grzybusia zrobił. What the fuck? Co to się dzieje? To same miny, kurde, opuszczam, lol. Dziwne. No. Ale skok, wow. Ale skok. Wow. Mega skok. Kangaru. <laughs> Tak jak w tym, w G T, w G T A właśnie. San Andreas. Dobra, fajnie, kolejny padł. Kolejny padł. No i znów grzybuś. A tu wielki grzybuś. O Jezu, jeszcze dwóch. No, ale on ten głupi robak jest. Czego on zostawia te miny samemu? LOL. Dziwne, powiem, dziwne. No okej, dobra. No dziwne, dziwne, ale tam się nie, się nie przejmuję. Dobra, spierdzielamy, spierdzielamy, spierdzielamy. Ja sobie łyknę picia. Energetyka, oczywiście. Ale ci, cicho tam.
This door feels a bit deep.
No okej, dobra.
Look, another hostile worm. Unbelievable.
Dobra, to... O fuck, fuck, fuck! O fuck, oh shit. Oh shit.
It's like watching paint dry.
No nie zatrzymuj się, klinki, klinki. Nie zatrzymuj się, dobra. Oh fuck, oh shit. To tak, musimy pewnie...
Okay, look at that oil drum. Is it just landscape? In its current state, yes. If you blow it up, no. Then it becomes Mount Kilimanjaro, spewing forth molten napalm in more directions than you can shake a spleen at.
No dobra, wiem, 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 wiem. A, i o to chodziło! Pewnie, ale nie jestem pewny. Chyba.
Come on then.
O, pięknie. Albo tutaj. A cholera wie. Nie wiem. O kurde, o shit. O wiem, mam uwagę miny, wiem. O shit. Tutaj chyba, tak? What the fuck? Ale beka. Dobre to. Dobra, starczy. Haha, dobre. Wow. Wow. Wow, wow, wow. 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 Co to się odkurwia? O lol.
The last of the hostiles and last of his family tree if all goes well.
Oh shit. Musimy iść tędy, tak? Umieść w tym miejscu ostatnią minę, uzbrój minę? No dobra. Wiem, tylko nie chcesz... Czego się nie chcesz ruszać, ej, robaku mój drogi. Co to za jakieś zielone gówno? To tak, tutaj mam minę położyć, tak? Nie wiem, czy o to chodzi, ale...
It's like watching paint dry.
O to chodzi? No nie wiem.
Come on then.
Umieść w miejscu ostatnią minę, uzbrój? A jak ja, jak ja mam ją ozbroić? Ej, ziomuś. A, o to chodziło. No, o to chodziło, yeah. Chyba ostatni już pewnie ten robaczek mój. Oj, robaczek.
You deserve a medal for your work here today, but you're not getting one.
Dlaczego? <laughs> Dlaczego nie dostałem? Dlaczego nie dostałem? Nie, dostałem jakiś złoty medal. No to chyba dobrze. E, nie wiem. Sobie zerkniem sobie jeszcze, czekajcie. E, Klinki zniszczył sześciu przeciwników, no to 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 wiem, dobra. No okej, tylko... E... A, dobra. Spoko.
No i kolejne będzie szkolenie, słuchajcie, sprzęt. I to sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Tak, w kolejnym odcinku sobie zrobimy to. E, dzisiaj zrobię, właśnie miałem trochę problemów dzisiaj, no trochę to trudniejsze było niż tamto. E, broń. To łatwiutkie było, ale będą pewnie trudniejsze. Tu jakieś obiekty fizyczne będą, woda, mroczna strona, robale właśnie, nie wiem, o co tu będzie chodziło, jeszcze zobaczymy sobie. Aż dopiero za siedem odcinków, zobaczymy. I boss jakiś, trujący P T, P T, czy jakoś tak, nie wiem jak to się mówi. Ale to tam jeden chuj, czy tak, czy tak, kurde, co nie? Ej, tu... Ty, to nie jest koniec gry, powiem wam. Jeszcze tutaj będą jakieś, fajnie. Fajnie, bo my dopiero tutaj jesteśmy, ha! To nie jest takie łatwe, powiem wam, moi drodzy. Jeszcze tu jakieś łamigłówki są.
In the wild, younger animals must pass initiation tests before
Dobra, tu jakieś łamigłówki są jeszcze. Właśnie. Wow. Wow. Ty, dobry to. Tu jeszcze łamigłówki będą. Oho, ho, no nieźle. Ale to sobie zobaczymy dopiero pod, pod tym kampanię jak zrobimy, co nie, moi drodzy. No i tak właśnie łamigłówki sobie zrobimy później może. Takie będą dodatkowe odcinki, co nie? No i teraz ja się powoli z wami żegnam. Czekajcie na kolejny odcinek, nie wiem kiedy będzie, zobaczymy. Zobaczymy, bo tak teraz to czasu nie mam. O, odcinki będą trwać, zależy od misji, wiecie? Tak po czternaście minut, zależy od misji, wiecie? Będę tylko po misji robił odcinek. Jeden odcinek, jedna misja, co nie? I tak właśnie jest dobrze, bo tak dwie misje to tak nie bardzo się chce oglądać, co nie? No właśnie jakoś tak dziwnie. Po jednej misji tak sz- lepiej. Dobra, widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć, na razie.